Śmieci na biurko Jamie i zrobiłeś coś obrzydliwego z panią Wallace. Oczywiście nie pamiętasz niczego. Ale twoi koledzy nie przejmują się tym. Biegnij, Arnie! To koniec, przyjacielu. Pożegnanie z twoją jedyną prawdziwą miłością. A oto i on, nasz bohater dnia. Mocne uderzenie w głowę znowu obudziło Jacoba, drugą osobowość Arnolda. Albo w naukowych terminach, jego alter ego. Nazywa się to zaburzeniem dysocjacyjnym tożsamościowym. W tej chorobie ciałem pacjenta całkowicie
Czy wiesz, że na całym świecie istnieje kilka dziwnych przepisów, które nadal są zapisane w księgach prawnych? W hrabstwie Mojave w Arizonie, jeśli zostaniesz przyłapany na kradzieży mydła ze sklepu, musisz się nim myć, dopóki się nie skończy. Wilbur, Waszyngton. Tutaj mieszkają prawdziwi koneserzy końskiego piękna. Dlatego jazda na koniu, który wygląda brzydko, jest nielegalna. W Alabamie nielegalne jest noszenie sztucznych wąsów, które mogą wywołać śmiech w kościele. W Oklahomie nie możesz chodzić do tyłu podczas jedzenia burgera.
Czy ten fakt może sprawić, że oszalejesz? 400 lat temu Europejczycy używali mumii jako lekarstwa na wiele chorób.